Witajcie kochani, dzisiaj rozpoczynam taki cykl o odmianach moich pomidorów, znaczy pomidorów, które uprawiam tu zarówno w donicach, jak i w ogrodzie. To jest pomidor Alicante, pomidor, który sprzedają sieciówki, nasiona. Nie były drogie, bardzo plenny pomidor, tak może tu nie widać, ale tych owoców zawiązał bardzo dużo. Tutaj już go jadłam, więc smak tego z doniczki znam, ale porównam go ze smakiem tego samego pomidora z gruntu, bo tam też już dojrzało kilka owoców. Co do odmiany, to ona jest zdrowa. Rzeczywiście to jest odmiana odporna na choroby, bardzo plenna. Zawiązały się grona takie od 6 do 10 owoców w gronie. Tych gron jest 12. No takich pełniejsze grona liczę, jest ich 12, a takie, co są po 2-3 owoce, które już prawdopodobnie nie dorosną, bo są też takie o mikrogronka, o takie mikrogronka też są, ale tych nie liczę w ogóle. Liczę na tej wielkości, to są najmniejsze grona tu na szczycie i później są coraz większe. Owoc jest tej wielkości piłeczki ping-pongowej i mniejsze, chociaż tu jak się zawiązały na dole liście oberwał hrabia, bo zżółkły, ale te pomidory były tej wielkości, jak były zielone i ten czerwony, jak widzicie, zaczął dojrzewać w taki maciupeńki. No dobra, idę tam do gruntu, zerwę pomidory, pokażę wam, jak one się w gruncie zachowują. To jest ten sam pomidor rosnący w gruncie, on jest tutaj zdecydowanie mniejszy, mniej tych gron zawiązał i owoce są też w gronach mniejsze. On nie był podlewany praktycznie, pomidorów w gruncie ja nie podlewam. Musiało mu to wystarczyć, zresztą pod folią też bardzo rzadko kiedy podlewam. I tu są dwa dojrzałe pomidory, zerwę i przy was je będę degustowała. To są akurat drobniejsze te pomidorki. Tak wyglądają. Pod folią ich nie mam. No i to jest taki najbardziej zagłodzony, zabidzony pomidor, którego miałam wyrzucić, ale mówię, no mam miejsce, to posadzę go. On ma najmniej grona. Też już dojrzewają. Zaczęły dojrzewać, mimo tego, że były w różnych porach sadzone, mniej więcej jednakowym czasie.
On ma większe liście niż ten, który rósł tam w ogrodzie. On ma liście porównywane do tych liści, które są pod folią. Nie, nie pod folią, tylko w doniczce. No ale taki najnędzniejszy tu jest zbiór. Niemniej jest to też pomidor zdrowy, też nie podlewany. Ten praktycznie w ogóle nie był podlewany, bo on rośnie tutaj w cieniu. To też może być przyczyną tego, że on ma mniej owoców niż pozostałe. Urwę teraz tego jednego owoca. To jest nawet przelany, bo no to pękanie jest wywołane przez opady, tak? Jeżeli my nie podlewamy pomidorów codziennie, ale one tu nigdy nie więdły, także nie widziałam sensu podlewania pomidorów, które nawet w największe żary nie więdły. Natomiast no to była ulewa, całą noc padało u nas dzisiaj. Dostał sporo tej wody i pękł z racji tego, że już jest dojrzały. No to przystępujemy, znaczy ja przystępuję do degustacji. Te z donic znam, to jest ten pęknięty i te dwa z drugiego krzaka. Zobaczę, czy jest różnica. To one mają takie białe trzpienie, ale te trzpienie są, nie wiem, no nie są bardzo miękkie. I tak wygląda pomidor. Soku ma dużo. Skóra jest gruba. Owoc jest trochę bardziej słodki niż te z donicy. Jeszcze wezmę tego mniejszego z drugiego krzaka. Też ma taki trzpień. One są średnie w smaku, powiem wam. Myślałam, że ta średniość to wynika z tego, że ja w tej donicy je podlewałam regularnie, tak, no codziennie je podlewałam. Dostawały tam litr, półtora litra wody w zależności od temperatury, bo u nas w Łodzi te temperatury były jakieś gigantyczne. Jak rozmawiałam dzisiaj z koleżanką z Zielonej Góry, to ona mówi, że tak zimnego lipca to dawno nie było, że nawet było im się przyjemnie opalać. No u nas niestety odwrotnie, te temperatury były rzędu 30-35 stopni prawie cały lipiec. No i te ulewy. <clears throat> Więc pomidory no musiały być tutaj, szczególnie w tych donicach z tkanin, gdzie ten kompost osiadł, no to one bardzo szybko wypijały i praktycznie podlewać je musiałam albo rano, albo wieczorem, to w zależności od tego, jaka temperatura była. No i myślałam, że właśnie z racji tego podlewania te pomidory są takie Bez smaku. Ale jak widzę, no nie ma to znaczenia, czy one były podlewane, czy nie były podlewane. Smak jest sobie taki, no ani to słodkie, ani kwaśne. Jedyne co, że się udają. Na takie, no na soki na pewno się będą nadawały, tak? <clears throat> Chociaż one nie są takie bardzo puste, czyli na te przetwory, przeciery, no będą miały dosyć dużo wody, czyli na te soki najlepiej. I ja z nich chyba zrobię właśnie takie soki, przetrę je przez tą wyciskarkę wolnoobrotową, żeby się nie bawić później już z pestkami, zagotuję to z jakąś drobną ilością soli i na tym zakończę, bo pieczenie tych pomidorów też się mija z celem. Chociaż na opakowaniu tego pomidora jest napisane, że są dobre na przetwory. No dla mnie to jest zbyt mokry na przetwory. No, czy na przeciery, bo na przeciery też będą za mokre. No tylko ewentualnie na soki. I już. Ale polecam je osobom, które chcą zacząć swoją przygodę z pomidorami, żeby nie stresowały się, tak? Jeżeli robicie właśnie dużo soków, to ten pomidor polecam. Mogę go polecić, bo nie będzie to krzak chorował. Zawiązują się praktycznie pełne całe grona, chociaż dojrzewają po kolei na tych gronach, tak? Tak jak się zawiązuje owoc na gronie, tak on dojrzewa w takiej kolejności. No i tyle. Także dla zwolenników soków polecam. Do jedzenia na surowo, niekoniecznie na kanapki wcale, dlatego że no, będzie płynął ten sok. Jest tego soku dużo, on będzie płynął. No a pomidor nie jest rewelacyjny, ale zdrowy. Dobra, no to do miłego, papa.